Niektórym Chrystus zajaśniał już w tę noc. Oświeciło ich, że tu się ma ich pielgrzymka zakończyć. Wciąż przy takiej decyzji trwa pani Katarzyna, pan Benedykt, że dzisiaj jest ostatni dzień, więc się skończył. Państwo już pielgrzymkę dopełnili. Pani i pan.
Tylko jeszcze nie wiemy, kiedy będziemy odebrani. Czyli jutro, jak, jak idziemy z wami.
Dzisiaj już mamy środę, więc mówi pani o, o, o czwartku.
No to mówię o... Nie, mówię o środzie.
Aha, to?
To... Yy, nie wiem, jeżeli weźmiecie nas ze sobą, no to musimy z wami iść.
A do kogo pani się zwraca, przepraszam?
Yy, no do pielgrzymów, do księdza, do, do wszystkich.
Mhm.
Nie, dobrze, to już przestanę sobie żartować. Po prostu...
No nie jest pora na żarty.
Yy, yy,
Tym bardziej przy figurze Pana Jezusa. Ja mówię słówko, więc dopytuję.
to znaczy tak, yy, jeszcze nie mamy informacji, czy będziemy jutro odebrani. Yy, jeżeli będziemy, to myślę, że na wieczór po mszy świętej,
A kiedy pani mi, kiedy pani mi mówiła, że idziecie do którego dnia?
mówiłam dwa, trzy dni.
Dobrze. Dwa, trzy dni w niedzielę, czyli mowa była o jakich dniach?
Niedziela, wtorek,
O jakich dniach?
niedziela, poniedziałek.
Czy dzisiejszy dzień jest, dzisiejszy, czyli wtorek był dniem ostatnim, czy środa jest dniem ostatnim?
Nie, nie, to znaczy to nie było tak, że to było zaplanowane na sto procent.
Czy wtorek był dniem ostatnim w intencji, czy środa?
Bo
W intencji.
ja myślę, że w intencji był środa lub czwartek, bo to zależy.
A nie jak pani myśli, tylko jak było.
Środa lub czwartek.
Środa lub czwartek.
Aha, czyli cały czas jeszcze nie, nie jest, no, czyli, czy...
Nie, bo ja mówiłam, że poinformuję księdza.
Czyli nie jest to pewne.
Dobrze, dobrze.
Jak tylko będę.
Dlatego dopytuję, szanowna pani, żeby wiedzieć, żeby wiedzieć. Łaskawie, jak pani będzie wiedzieć, ufam, że pani po, poinformuje, poinformuje.
Tak, oczywiście, jak najszybciej.
Znajdzie pani okazję, okoliczność. Niektórym jest trudno to znaleźć, zwłaszcza tym, co do kaplicy chodzą. Trudno jest okoliczność znaleźć. Rozumiem, że jest to ostatni wieczór dla pani Teodozji i pani Małgorzaty.
Tak.
Nie powiem
Tak, na szczęście, na szczęście.
Przykrością, z przykrością.
przykrości.
Ja chciałam już wcześniej, już tutaj mnie ksiądz złowabił, niepotrzebnie nas tutaj jeszcze szarga. I...
Dobrze, dobrze.
No niedobrze, niedobrze. Dla księdza to jest dobrze, a dla nas to niedobrze.
Znaczy do, dobrze w tym znaczeniu, że chciałbym paniom tych, tych udręk, udręk jak najbardziej oszczędzić i
Wcale nie, fałszywie ksiądz mówi.
nie mówię fałszywie,
Bardzo fałszywie, nawet
Ale
jak pani
taki
skąd?
tak uważa, to
głosik robi.
Dobrze, ale
jest to pani opinia.
No.
Ja chciałbym kontynuować słówko do czcigodnych wiernych.
To zależy, co ksiądz chce powiedzieć, bo jak
Ja bym chciał kontynuować słówko do czcigodnych wiernych.
tylko grzecznie.
Ja bym chciał kontynuować słówko, kontynuuję do czcigodnych wiernych. Jak są tu tacy, którzy się poczuwają, to proszę trwać. A panie, proszę już stąd iść.
Musimy zabrać bagaże.
Proszę oczekiwać przy samochodzie.
Rzeczy. Nie, to my tu siedzimy.
Proszę odejść do samochodu.
A nie, my siedzimy, bo nie mamy gdzie tam
Proszę odejść,
O, ale koło
usiąść.
proszę odejść do
samochodu.
Tam nie ma gdzie.
samochodu po swój bagaż.
To z Panem Bogiem proszę zostać.
Któryś z panów
Proszę odejść, oczekiwać po swój bagaż.
Dziękujemy za...
w środku nocy wyrzuca nas.
Proszę przed samochodem oczekiwać na swój bagaż.
Najpierw miałyśmy, miałyśmy ludzi, którzy by nas zawieźli,
Proszę odejść,
Chciałeś...
załatwił nas.
oczekiwać po swój bagaż.
Załatwił nas jak...
Zaraz będzie panią otwarty i zrobią pani co zechcą.
No to ładnie. W środku nocy zostawiać dwie kobiety.
A ja nic takiego nie powiedziałem, że panie zostaną zostawione.
No jak to? No co? Co przed chwilą ksiądz powiedział?
Nie, nic takiego. Proszę pokazać, która z tych osób słyszała słowa, które pani słyszała. Do czcigodnych wiernych.
Czy ksiądz nie ma tej dwubiegunowej choroby?
Do czcigodnych wiernych. Do czcigodnej pani Renaty, pani Doroty, pani Katarzyny, szanownych panów. Na tym etapie, w tym miejscu pielgrzymowanie szanownych pań się zakończyło w obecności księdza Michała. Czy jest to zrozumiałe
Tak.
i uzasadnione
Tak.
w opinii wszystkich, którzy te słowa słyszą? Jest jeszcze jedna, zawsze Boża ręka daje takie koła ratunkowe. Takim kołem ratunkowym jest osoba czcigodnej pani Renaty. Gdyby zechciała od tego miejsca, jako osoba, która pochodząca z gór, a człowiek ma naturę przystosowywania się, mimo że, że jest człowiek, jak przynależy do świata przyrody, jako homo sapiens, zwierzę rozumne. Przystosowuje się do świata, w którym żyje, który go otacza. Góral żyje wśród gór, staje się jak góry. Ściąga wzrok jak góry, zwłaszcza męski. Czy nie jest tak?
Tak.
Panowie, jak tu mówić przy księdzu? No ale dziewczyn nie macie, panie Marcinie.
Czy mój wzrok ściąga? No nie wiem, może, może.
Nie pytam, czy pana ściąga. Dobrze. Gdyby pani zechciała poprowadzić te oto panie pięćdziesiąt metrów za księdzem, jako taka liderka, góralka to ma taką rękę, a już pani pokazała, że tu serce ma i dla pani, a i dla pani psycholog, i pani prawnik, i kto by tam nie przyjechał, to pani by się z nimi dobrze dogadywała, więc dałoby radę, żeby pani te kobiety prowadziła jako liderka pięćdziesiąt metrów za księdzem, jeżeli one sobie tego życzą i tego chcą. Rzecz by było, że musiałyby pani o to poprosić albo pani je. I wtedy na to ksiądz wyraża zgodę. Natomiast inaczej to z tego tytułu, że no dzień się skończył, ale noc piękna, mi trzeba iść dalej i ja stąd idę dzisiaj dalej. A czcigodni pielgrzymi niech decydują, co im przypada czynić. Także z Panem Bogiem ja idę w kierunku przynajmniej, żeby dojść do miejsca, gdzie szanowne panie się y, tam y, na drodze zatrzymały i tam będę decydował, co dalej. Natomiast o panie proszę zadbać, czy tu namiot rozłożyć, czy odwieźć do Poznania, za to jak najbardziej zapłacę. Proszę jako tutaj pielgrzymi się między sobą dogadać, modlić się może za panią Renatę, żeby zechciała te trzy, jako trójka taki legion maryjny czy jakiś szedł. Raczej bym tego legionu nie błogosławił, ale prosić zawsze księdza o błogosławieństwo można. Gdyby taka była wola, nie wiem jaka wola jest, moją jest. Rozumiem, że taki kamień, który znak jako pokuty tutaj zostaje, nie może zostać, tylko ksiądz go musi wziąć dalej, więc ja sobie ten kamyczek zadam i do Gietrzwałdu zaniosę, a czcigodni wierni, proszę o sobie zdecydować, o mnie wiedzieć, że ja idę do miejsca przynajmniej tego, w którym dzisiaj się rozstaliśmy. Zostańcie z Bogiem, dobrej nocy. Słowem więcej się do czcigodnych wiernych nie zamierzam odzywać. Dziękuję za wsparcie w rozmowach z osobami, o których bywałem w zakładach psychiatrycznych. Szczęśliwie w odwiedziny u kogoś. Nie uczą księdza psychiatrii, ale a demoniczne sprawy też są. Dlatego przepraszam. Proszę się o mnie nie martwić, ja światło mam i przed.